Często uważamy, że my komunikujemy swoje potrzeby. Generalnie jako ludzie uważamy, że my komuś coś zakomunikowaliśmy i ten ktoś nagle tą potrzebę będzie wyrażał. Natomiast zabawa polega na tym, ta niezbyt przyjemna zabawa, niezbyt zasobna zabawa polega na tym, że jeżeli marudzimy, a marudzimy dlatego, że nasze potrzeby właśnie są niezaspokojone, to druga strona kompletnie nas nie słucha. Teraz ten przykład Justyny tutaj. Tak jak powiedziałaś, ty wiesz, dlaczego ktoś punktuje coś konkretnego i ty chcesz, żeby on to punktował. I oczywiście w tej relacji jest to coś troszeczkę innego, ale teraz, no bądźmy szczerzy, moje drogie. Przypomnij sobie sytuacje, w których mężczyzna nie zrobił tego, co ty chciałaś, żeby zrobił i co mu komunikowałaś w jakiś sposób. I zwróć uwagę, jaki wtedy komunikat zazwyczaj szedł, w jaki sposób on szedł. Czy on był bardzo konkretny, czy był wprost, czy może był... No i znowu, wychodzi na to, że ja naprawdę mam same takie trudne rzeczy do powiedzenia dzisiaj. W sensie, naprawdę.
Ale to jest nasza praca, my, tak trzeba.
Ja myślałem, że wiecie, że idziemy z troszeczkę innej strony, no ale jednak, no, rzeczywistość to rzeczywistość. Czy komunikujesz o swoich potrzebach, czy komunikujesz to, co czujesz w tym momencie, czy po prostu wbijasz szpilę? Bo nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo przyznać się do tego, że czasem komunikujesz coś po to, żeby to druga strona poczuła się tak samo źle jak ty w tym momencie. To nie jest wygodne. Ale bądźmy szczerzy, moje drogie. Teraz naprawdę, bądźmy szczerzy, moje drogie. Wy jesteście tego mistrzyniami generalnie. Jesteście w stanie o wiele bardziej wyczytać czułe punkty mężczyzny. I bądźmy naprawdę szczerzy. Ty wiesz, jak mu przypierdzielić tak, żeby on to bardzo mocno poczuł. Ty nie musisz dużo mówić. Często wystarczy, że na niego odpowiednio popatrzysz. Coś powiesz, albo właśnie w tym momencie czegoś nie powiesz. I on się poczuje niezbyt zasobnie, mówiąc tak bardzo, ale to bardzo delikatnie. O takim marudzeniu tutaj też mówimy.
Zdecydowanie. Ja się zawsze uśmiecham do takich przypadków na konsultacjach albo w ogóle jak rozmawiam z kobietami, że kobieta potrzebuje, żeby coś zostało zrobione, czy relacyjnie, czy od swojego partnera. Jej jedyną strategią komunikacyjną jest mówienie o tym w sposób bardzo intensywny, bardzo częsty, bardzo dobitny. I zawsze ja się uśmiecham do sytuacji, w której rozmawiam z jakąś kobietą, mówię, no dobrze, ile razy mu powiedziałaś? 30 i będę mówiła jeszcze 20 innych razy, 80, aż w końcu dojdzie i dotrze i wiecie, zrozumie. No to jakby nie do końca jest to zasadne, bo wiecie, jak robicie 60 raz coś, co nie działa, to dlaczego?
Ale on tego nie słyszy.
To jest bardzo ciekawe. Dlaczego za 61 miałoby zadziałać? Albo za 62, albo za 64. Nie wiem, otwiera się jakaś niesamowita komora zrozumienia, albo ten mężczyzna po prostu to doznanie olśnienia, które spływa na niego z niebios i ta za tym 65 zrozumie.
Prawda brutalna jest taka, że jakby ilość powiększona waszych komunikatów niestety tego nie zmieni. Warto by się było raczej zastanowić, jak zmienić ten komunikat w samej swojej formule, żeby nie był właśnie takim marudzeniem i żeby w końcu tam dotarł. 89 raz też nie.
Szybka historia od razu, która też to będzie bardzo ciekawie obrazować, bo to jest, <laughs> jak to powiedziałaś, to od razu miałem też ten obraz w głowie. Bo gdyby to było tak, że to jest powtórzone 61 raz, to tam jeszcze pół biedy. Ale często jest tak, że za każdym razem ta intensywność komunikatu i emocje, które tam są, czyli twoja złość przejawia się już nie tylko jako złość, tylko zaczyna być frustracją, a czasem nawet może być pewnego rodzaju dozą agresji, nazywając rzeczy po imieniu.
No nie wiem.
Przypomina mi się historię, jak jadę sobie kiedyś jedną linią autobusową, w której pomiędzy miastami, nie autobusem w mieście, w którym wykupuje się miejsca. I ja sobie siadłem i widzę, że w pewnym momencie podchodzi starsza kobieta po prostu. I akurat to, że była kobietą, w tej historii nie ma dużego znaczenia. Znaczenie ma to, jak my się komunikujemy w pewnych momentach. No i pyta się mnie, czy to miejsce w danym miejscu, czy to miejsce jest zajęte. Więc ja odpowiadam, że nie mam bladego pojęcia, nie wiem, nie widziałem nikogo, ale nie chcę mówić, że jest wolne. Bo nie wiem po prostu, ja nie lubię wprowadzać kogokolwiek w jakikolwiek błąd. I w pewnym momencie przychodzi osoba, która siedziała na tym miejscu obok tego miejsca, ale nie mówi w języku polskim i kompletnie go nie rozumie. Więc dana kobieta pyta się akurat tego mężczyzny, czy to miejsce jest wolne. I on jakby stara się pokazać tej osobie, że on nie mówi w tym języku. Więc ja tak tylko na to delikatnie patrzę, co robi wtedy ta kobieta. I to jest zawsze fascynujące, bo to nie jest to, żeby było jasne, gdyby na miejscu tej kobiety był mężczyzna, zachowałby się dokładnie tak samo. Mówi dokładnie to samo, co powiedziała wcześniej, tylko głośniej, jakby to, że mówi głośniej, miało sprawić, że ten człowiek będzie mówił w innym języku. I mówi drugi raz, no czy to miejsce wolne jest? A ten już naprawdę facet przestraszony. I nie pamiętam, w jakim języku on się komunikował, nie jestem w stanie tego teraz w żaden sposób zagrać. Ale ja gdzieś tam mówię, że wie pani, chyba ten człowiek nie wie i nie do końca się dogadacie, bo nie mówi po polsku. I ta osoba, słuchajcie, jak się odwróciła w moim kierunku, to w oczach miała mord po prostu. Bo nie dostała tego, co potrzebowała w tej chwili. Nie dostała odpowiedzi na pytanie. I teraz znowu, oczywiście to jest wymagające, żeby zwrócić uwagę na to, że okej, ta złość, ta frustracja na Bogu ducha winnego człowieka, który po prostu nie zna języka, a on nie wie bladego pojęcia, co ty do niego mówisz w tym momencie. On nie wie, czy ty chcesz się zamienić na miejsce, czy chcesz wyjść do toalety, czy chcesz poprosić o drogę, czy cokolwiek innego. Ale ona powiedziała bodajże 2 albo 3 razy i za każdym razem, słuchajcie, intensywność najpierw było zdziwienie z delikatną dozą złości od razu, irytacja na odpowiedź, później irytacja z silną frustracją, później frustracja, która zaczynała być już agresją. I teraz przenieśmy to na nasze życie.
Czy tak często nie jest, kiedy wiesz, robisz coś w jakiejś jednej konkretnej sytuacji i nie wiem, uważasz, że prosiłaś swojego partnera, żeby coś zrobił, ale on tego nie słyszał, bo wybaczcie to określenie, ono jest też bardzo obrazowe. On słyszał pewnego rodzaju ględzenie. A jeżeli już coś w końcu zrobi, bo usłyszy tego ględzenia całą masę, to marudzenie gdzieś tam ciągle za tym jest, to nie zrobi dlatego, że on chce sprawić, żebyś ty poczuła się lepiej. On zrobi to po to, żeby mieć święty spokój. A jeżeli będzie coś robił dla ciebie, żeby mieć święty spokój, to pytanie dla niego, które można by było mu zadać, po jaką cholerę on jest w tej relacji? Tak samo po jaką cholerę ty jesteś w tej relacji. Bo idąc dalej za tym wszystkim, o czym tutaj mówimy, skąd się to bierze? To jest, wiecie, to jest taka strategia, to takie marudzenie i ględzenie, jak niedojrzałe, emocjonalne dziecko, które często mamy w sobie. Ktoś nie robi czegoś, co my chcemy, żeby zrobił, albo nasza potrzeba jest niezaspokojona, to my i zaczynamy się złościć. Bo on jest winny tego, co my czujemy w tej chwili. Jeżeli w ten sposób będziecie komunikować o swoich potrzebach, moje drogie, to pamiętajcie proszę o tym, że to nie wpłynie na to, że ktokolwiek te potrzeby dostrzeże. Wręcz przeciwnie. Jeżeli będziesz obwiniać, obarczać, w ten sposób marudzić i narzekać non-stop, tudzież ględzić i tu można wstawić co masę różnego rodzaju słów, nie wpłyniesz na to, że druga strona usłyszy twoje potrzeby. Nie, bo w tym momencie każdy człowiek, nieważne czy to mężczyzna, czy ktokolwiek inny, on będzie się czuł osądzany. A jeżeli się czuje osądzany, to on się zaczyna bardziej przyglądać w sobie. Zaczyna się w nim pojawiać poczucie winy, być może złość, frustracja, być może bunt, cała masa innych rzeczy. Ale on naprawdę fizycznie, mentalnie, emocjonalnie i energetycznie przestaje cię słuchać. A jeżeli przestaje cię słuchać, to nie ma opcji, że nawet jak powtórzysz to 89 razy, 89 tysięcy razy, on nie będzie tego słyszał. Bo on będzie czuł tą energię i w tym momencie jest shut down. Informacja wchodzi i wychodzi, albo w pewnym momencie wychodzi i się odbija, bo on wychodzi z danego pomieszczenia i przestaje ciebie słuchać. Wiem, to jest niewygodne, ale akurat ta metafora, w sensie ta historia, którą powiedziałem o tych dwóch językach, dla mnie jest też bardzo obrazowa, bo my naprawdę komunikujemy się inaczej. Ja wiem, moje drogie, że jak ty mu dajesz jeden, drugi, trzeci, 84. sygnał, to dla ciebie to jest oczywiste. Dla twojej przyjaciółki to jest oczywiste. Dla twojej siostry to jest oczywiste. Matki, babki, wszystkich w klanie rodzinnym to jest oczywiste. Ale dla niego nie. Dlaczego? Bo to jest mężczyzna. My komunikujemy się inaczej. Dla nas często, ja wiem i zaraz też może powiedzieć, ale to jest takie zbyt proste, zbyt trywialne, banalne i tak dalej. Miejcie pretensje do tego, kto nas stworzył, do ewolucji, do biologii, ale generalnie naprawdę mężczyzna inaczej przetwarza informacje. Ty jesteś w stanie widzieć, dostrzegać więcej i robić całą masę innych rzeczy. Mężczyzna patrzy bardziej wektorowo. Jak ktoś nie ma początku, środku i końca, to on się nam pogubi. Ja wiem, i teraz dużo kobiet mówi, to wy jesteście jakimś gorszym gatunkiem, wy jacyś głupsi jesteście i tak dalej.
No, ale gdyby nas nie było, to nie byłoby też gatunku. <laughs> To tak jak idzie o dosyć ważny...
Nie umniejszaj męskości.
No wiem, ale teraz tak celowy, taki prosty argument. Ale drugi, który również jest bardzo dosadny. Ale zwróć uwagę, że mimo tego, że jesteśmy tacy prości, to bez nas by czegoś na tej planecie brakowało. Zwróć też uwagę, że mimo tego, że może my jesteśmy tacy prości, to jakiś jeden prosty facet w tym momencie mówi ci coś, co trafia bardzo głęboko i akurat z tym facetem się zgadzasz. I to nie znaczy, że jestem jedyny niepowtarzalny, wyjątkowy. Chociaż, <laughs> ale i tacy mężczyźni też są, więc mam nadzieję, że rozumiecie, o co tutaj chodzi. Nie jest wygodne przyznać się do tego, że my często nie komunikujemy swoich potrzeb. My nimi obarczamy drugą stronę i obwiniamy drugą stronę, że te potrzeby nie są zaspokojone. Ale jeżeli tak będziemy robić, nie ma opcji, że ktokolwiek będzie chciał nas słuchać.
Jasne, ale ta historia z autobusu jest też o tyle inspirująca, bo ma jeszcze szerszy kontekst. Bo jak spojrzysz na to z kontekstu odpowiadania o tym, co mówił Paweł, to może by się było wydawać, że to jest takie irracjonalne, bez sensu, w ogóle kompletnie niezasadne, no bo jeżeli ktoś komunikuje się w innym języku, to po co 30 razy coś powtarzać? I dla nas to jest logiczne, ale oczywiście my na poziomie nieświadomym wdrażamy te strategie, które są nam najbardziej znane. I zobaczcie sobie, my bardzo często robimy coś, co nie działa, dlatego że znowu nie znajdujemy strategii, na którą moglibyśmy to zamienić. My nie mamy dostępu do użytecznej wiedzy, albo do użytecznych komunikatów, albo do użytecznych narzędzi, albo do użytecznych modeli nawet komunikacyjnych, które mogłyby nam to, wiecie, zamienić. No bo jeżeli nie mamy wiedzy o jakiejś strategii, która byłaby funkcjonująca, to będziemy znowu wyciągać z naszego całego arsenału narzędzi to jedno. Nieważne, że to młotek, a wy chcecie coś wywiercić. Nie, ale mam młotek, to może powalę 300 razy, to w końcu ta śrubka wyjdzie. Nie wyjdzie. Jakby naszym zadaniem jest to, żeby rozszerzać ten arsenał narzędzi na bardziej skuteczne, bo to, że macie jeden młotek, jest fantastyczne, dbajcie o ten młotek, on jest super zasadny, ale jest super zasadny w określonych kontekstach. Natomiast kiedy my poszerzamy swoje umiejętności komunikacyjne, uczymy się tego, że można ze sobą rozmawiać, można zadawać pytania, można wspólnie ustalać jakieś zasady, można prosić kogoś, żeby podejmował decyzje, można wymyślać konsekwencje, można reagować zachowaniem, można wymyślać wspólne rytuały. Wiecie, nagle się okazuje, że my mamy 3 871 innych rozwiązań, z których moglibyśmy skorzystać, ale skorzystać możemy dopiero wtedy, kiedy wiemy, że one istnieją i kiedy się ich nauczymy. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to dalej z tym jednym młotkiem będziemy próbować wykręcić śrubkę. No nie tak.
Tak. A mężczyzna przy czymś takim czuje się tak jak negatywnie oceniany uczeń przez nauczycielkę, której nie lubi. Ta metafora myślę, że trafi chyba do każdego, bo każdy z nas był kiedyś w sytuacji, gdzie nauczyciel, którego po prostu nie trawił, Był w jakiś sposób oceniany, był w jakiś sposób osądzany i dany człowiek się czuł z tym absolutnie źle. Więc w wielkim skrócie tak czuje się mężczyzna. I teraz od razu płynnie przechodząc do tego, w jaki sposób można się troszeczkę inaczej komunikować.
Mogę coś dodać. Wiecie co?
Oczywiście, zawsze.
Bo teraz jak Paweł o tym powiedział, to przyszła mi taka inspiracja, że bardzo często mężczyźni o tym często nie mówią, bardzo często, bardzo po polsku to powiedziałam, ale jedną z takich potrzeb mężczyzn jest potrzeba świętego spokoju, własnej przestrzeni, ciszy, autonomii. I oczywiście ja znowu generalizuję, bo to nie jest tak, że kobiety nie mają, a nagle mężczyźni mają, aż tak się nie różnimy. Ale ta potrzeba świętego spokoju, generalizując, jest na wyższym poziomie niż u nas kobiet. I kiedy my wdrażamy te wszystkie zachowania z brakiem zaufania, z jęczeniem, z nachalnością, z marudzeniem, z taką intensywnością bycia uwieszonym na kimś, to w tym momencie nie zaspokajamy naszemu mężczyźnie tej potrzeby, jaką jest zwyczajnie po prostu banalny, święty spokój, cisza, oddech. A kiedy ta potrzeba nie jest zaspokojona, to nasz mężczyzna będzie jej szukał gdzie indziej. I mogą się pojawiać takie przestrzenie w waszym życiu, że będziecie czuły, że on się dystansuje i nawet nie wiecie dlaczego. I będziecie się zastanawiał, może to ja, może jakieś moje zachowanie, może powinnam coś zmienić. A tam bardzo często jest ta przestrzeń, gdzie on zwyczajnie nie ma przestrzeni dla siebie, nie ma ciszy, nie ma luzu i nie ma takiego oddechu, w którym mógłby sobie powiedzieć: mój czas, moja przestrzeń, żyję. I teraz panowie, dajcie nam znać, czy przypadkiem rzeczywiście tak nie jest, bo nie wierzę w to, że tak nie jest, ale może mnie poprawicie i może się zainspirujemy do czegoś innego. I moje drogie kobiety, jeżeli będziemy takie intensywne, to ten mężczyzna potem, wiecie, nie będzie tego szukał tak jawnie, ale po kątach zawsze znajdzie.
I teraz idąc za tą metaforą właśnie, w sensie za tym, co powiedziałaś, tworząc pewną metaforę. Jeżeli mamy wspólną przestrzeń, to jeżeli mężczyzna nie ma zaspokojonej tej potrzeby spokoju, to on szuka swojej jaskini, wiecie, tak metaforycznie rzecz biorąc, posługując się wręcz psychologią ewolucyjną niemalże, tym bardziej oddala się ta jaskinia jego, to jego gdzieś tam spokój od waszej wspólnej przestrzeni. Na początku to może być delikatne. Może nie chcieć tak szybko wracać do domu, może nie cieszyć się tak bardzo na twój widok, może przestawać delikatnie tęsknić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale im mniej jest tego, na przykład, jeżeli ta potrzeba nie jest zaspokojona, tym dalej ta jaskinia jest od domu. To nie jest wygodne? Wiemy. Natomiast wiecie, jak jest. No i odpowiedzi. Wiesław pisze, tak jest. Dawid tak samo.
To super, że są tu w ogóle mężczyźni.
Okej. Kamil napisał, własna przestrzeń to takie pudełko nicości. Nie wpuszcza się tam kobiety, bo to już jest coś. No tak.
Ale to jest niesamowite i właśnie kobiety my tego nie rozumiemy tak do końca, bo u nas raczej takie pudełeczka nicości nie funkcjonują, ale z męskiej perspektywy, męskiego świata jesteśmy w stanie to przyjąć.
Piotr pisze, prawda.
Mam chociaż nadzieję.
I właśnie Waldek napisał też, facet potrzebuje swojej jaskini. Dokładnie właśnie tak. I znowu trudno jest często powiedzieć temu mężczyźnie, że on w tym momencie potrzebuje świętego spokoju, bo teraz zobaczcie, jakbyś usłyszała nawet taki komunikat.
Tak.
No Naturalne jest to, że my bierzemy to do siebie, albo usłyszysz, wiesz co, daj mi teraz spokój, proszę.
Daj mi spokój.
Nawet tak powiedziane, nawet z taką energią. Naprawdę trzeba mieć w sobie dużo ogarnięcia, wewnętrznego luzu, spokoju, zrozumienia drugiej strony, zrozumienia siebie i tak dalej, i tak dalej, żeby nie brać tego do siebie, bo jesteśmy tego uczeni. Teraz więc, co zrobić w takim razie, żeby delikatnie to zmienić? Jakie sugestie tutaj wam możemy powiedzieć? Jedną z moich jest chociażby to, żeby bardziej przyjrzeć się swoim uczuciom i komunikować o tym, co ty czujesz, ale nie obwiniać drugiej strony. Bo prosty, wiecie, banalny przykład, ale na banalnych przykładach można pokazać codzienne sytuacje, które dotykają każdego z nas. Jeżeli mieszkacie razem i dajmy na to, twój partner nie wyrzucił śmieci, bo go, jak ty uważasz, prosiłaś. I w momencie, kiedy on wraca, mówi, no znowu nie wyniosłeś śmieci. Albo możesz, nie wiem, poczytać różne książki i źle to zinterpretować, źle zintegrować sobie i nagle uważasz, że mówisz o swoich uczuciach, powiesz, denerwuje mnie, jak nie wynosisz śmieci. To w ogóle nie jest to. A zwróć uwagę, jak ty się poczujesz nawet, kiedy zwerbalizujesz to. Czujesz złość, ponieważ. I teraz nie obwiniasz kogoś, jeżeli, w zależności oczywiście od tego, jak dalej będzie brzmiało to zdanie, ale jeżeli nawet powiesz na dzień dobry, co ty czujesz, to dla wielu mężczyzn sam ten zwrot, jak ty się czujesz w tym momencie, jeżeli jemu na tobie zależy, to w tym momencie jego wszystkie możliwe radary są skierowane w twoim kierunku. Tylko teraz ważne, bo jeżeli te radary są tam skierowane, to on też ma swoje różne rzeczy. Jeżeli on znowu poczuje się właśnie osądzany, to on w tym momencie będzie siebie obwiniał, że to znowu on coś spieprzył i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli na przykład mówicie wprost, co czujesz względem tego, co się dzieje w tym momencie, nie nawet tłumacząc, co on ma zaraz robić, nie, ale samo powiedzenie tego, co czujesz w tej chwili, samo to, słuchajcie, to tak wpływa na relacje, ale to tak wpływa na relacje, że to jest nie do opisania. Bo samo to, że ty to powiesz, że ty to wyrazisz, jeszcze to tak jak twój sposób rozwiązywania problemów. Zauważyłaś, ile razy miałaś tak, że ty miałaś potrzebę się wygadać. Jak się wygadasz, to ty znajdziesz 10 tysięcy razy lepsze rozwiązanie niż jakikolwiek facet, który ci daje to rozwiązanie wcześniej. Jak on ci daje to rozwiązanie, to ciebie tylko bardziej szlag trafia, bo przerywa bardzo ważną potrzebę, którą stara się zaspokoić, bycia wysłuchaną. A on ci daje rozwiązania, więc ciebie to denerwuje. I znowu, ty wtedy zaczynasz mówić więcej albo się blokujesz, ale nie mówisz o tym, co czujesz. A kiedy to zrobisz, to podobnie jak przy rozwiązaniu sytuacji, przy rozwiązaniu problemu, zaczynasz bardziej dostrzegać to, co się dzieje w tobie i delikatnie zaczynasz to z siebie uwalniać. Tylko znowu, jaka jest intencja pod spodem? Czy uważasz, że czujesz się tak przez niego, czy czujesz się tak, ponieważ jakaś twoja potrzeba jest niezaspokojona? A to są dwie zupełnie różne rzeczy.
To ja jeszcze dopowiem trochę to, co się nad czym skupił Paweł i na przykład wiele modeli komunikacyjnych jest super zasadnych, bo one bardzo często skupiały się na tym, Co my mówimy, czyli na słowach, jakie my wypowiadamy. I to jest absolutnie ważne, żeby te słowa były tak ładnie okrojone, w jakiś taki bardziej subtelny komunikat niż ty znowu, prawda? No ale to wiecie, bo jesteście dosyć inteligentne. Natomiast to, co jest dosyć problematyczne w tym kierunku, to jest nasza energetyka, z jaką my mówimy. To jest bardzo często coś, o czym mało kto Wam powie, bo wiele książek, jakby wiecie, uczących jakichkolwiek komunikacyjnych modeli nie zwraca w ogóle na to uwagi. Ale nasza energetyka, nasz stan psychofizyczny, nasz tembr głosu, to z jakim my mówimy głosem, czy my rzeczywiście powiemy, słuchaj, no misiek, 13 raz te śmieci, ja już jestem zmęczona. Nie możesz! Jakby nie będę teraz wchodziła w te wszystkie scenki, bo to nie ma absolutnie żadnej zasadności, drogie panie sobie dopowiedzą. Natomiast słowa to jest jedno, to wszystko, co idzie z nas, energetyka, tembr głosu, to z jaką intencją my mówimy, jakie emocje my sobą przekazujemy, jest absolutnie ważne i uwierzcie mi, to nie jest tak, że mężczyźni są jak jakaś skała odłączona od odczuwania emocji. On doskonale czuje. Czy ty to mówisz, bo jesteś zmęczona, bo jest ci smutno, bo już po prostu nie dajesz rady i dalej go uwielbiasz, kochasz, ale już nie masz siły 30 razy wynosić tych śmieci? Czy mówisz to po to, żeby wytknąć mu te błędy, żeby mu powiedzieć, że jest beznadziejny, że nie kupił tego worka i w ogóle to wszystko trzeba zrobić? Mężczyźni to czują. Oni też wyczuwają nasze emocje, oni wyczuwają naszą energetykę i to nie jest tak, że oni są jak jakaś taka, wiecie, zablokowana skała. On wie, dlaczego ty to mówisz, więc zwróćcie też sobie na to uwagę.